Zorganizowana w mieście Stalowa Wola i jak najbardziej to wszystko jest dopracowane. My widzimy wychodzących już bohaterów tego starcia, a więc reprezentację Turcji oraz gospodarzy, a więc Polaków. Na bramce Onuralp Czewikan z dwójką Berkay Karacza, trójka to Yusuf Akszyszek, pięć Taylan Aydin. Wybiegną na murawę na bramce Miłosz Piekutowski z dwójką Dominik Szala, cztery Igor Orlikowski, pięć Michał Gurgul, sześć Maksymilian Schnauzer, osiem Karol Borys. Na prawej stronie przydałby się przerzut, o to też chodziło, świetna piłka do Kurowskiego, tutaj też jest Kolanko. Kolanko błyszczał w meczu z Gibraltarem, teraz świetna piłka do Mikołajewskiego i tu będzie oczywiście faul i to będzie też żółty kartonik dla środkowego obrońcy. Ustawiony mur, ale widzimy tutaj też dużo zawodników w obrębie pola karnego. Czteroosobowy mur wysoki, bo dwóch środkowych obrońców jest naprawdę rosłych. Mikołajewski, czy to będzie bezpośrednie uderzenie? Mikołajewski broni jeszcze Kolanko, ale nie trafił w piłkę. Będzie walczył. Oj, czy to będzie rzut karny? Faberski dostał piłkę, ależ przyjęcie Faberskiego niesamowite. Jeszcze próbuje czarować, jeszcze próbuje nawinać się. Co zrobi Jan Faberski? Niesamowicie tańczył z piłką, ale ostatecznie Sewikana. Zagranie po ziemi, ależ kapitalnie Mikołajewski broni to, a raczej blokuje drużyna turecka. Świetny stały fragment. Mikołajewski na lewej stronie. Mikołajewski. Mikołajewski strzela, broni Sewikan. Wznawia mocnym podaniem. Dilek doskoczył do niego, Szala, nie ma tutaj faulu. Schnauzer, Szala, świetne podanie, rusza Kolanko. Kolanko do Mikołajewskiego, Mikołajewski nie ma, ależ było blisko teraz. Bramki powoli po ziemi, no i jak na razie miałem pochwalić, ale proszę, proszę zobaczyć, prosta strata, świetnie to robi reprezentacja Turcji. Efe Akman, słupek, dobitka i nie ma gola, ależ było blisko, widzimy. Dwuosobowy mur nawet ustawiony w tym momencie. Miękka wcinka Borysa, Orlikowski ten pojedynek główkowy wygrał. Jest próba Czewikan, Mikołajewski! Jest jeden do zera, zamieszanie w pole karne, ale to gracz z dziesiątką na plecach od Daniel Mikołajewski. jeden do zera i teraz ta sytuacja troszeczkę się rozjaśni. Turcja po pewnym czasie, którym, po którym Polacy naprawdę dobrze się spisywali. Borys od razu do Mikołajewskiego, Mikołajewski do Borysa, ale za plecy. Ale powalczył, widzimy, od razu odzyskał to, co stracił. Faberski, rykoszet, Czewikan.
Ależ niebezpiecznie, Akman, świetnie piłka do lewej strony, Faberski, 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 Grzywacz raz jeszcze do prawej nogi, czy uderzy teraz kolanko nad poprzeczką? Teraz będzie rzut rożny. Jest gotowy już Karacza, lewa noga, świetne dośrodkowanie, strzał obok słupka. Słychać było tylko westchnienie. Cały czas nasza akcja trwa. No i kolanko do lewej nogi, Mikołajewski nie był na spalonym, Mikołajewski, dośrodkowanie, Szewikan musiał interweniować, ależ tutaj też niepokój w defensywie. Kądziołka, Kądziołka, faulowany w tym momencie. Szybko rozpoczyna reprezentacja Polski. Jest strzał z dystansu, poprzeczka! Teraz ratuje Szewikana. Teraz Mikołajewski. Mikołajewski do Faberskiego. Faberski! I nie ma teraz faulu. Nie, jest faul, jest rzut karny. Spotkanie. Jest sygnał. Mikołajewski. Mikołajewski dwa do zera, a więc obejmują jeszcze większe prowadzenie nasi reprezentanci. Się obrócił, świetne zachowanie tego zawodnika, też znakomite podanie Arkuczu, rusza Turcja, Dilek, no i znowu Dominik Szala, cóż za interwencja. Presją gracz Trabzonsporu radzi sobie bardzo dobrze, przejmuje piłkę jednak Faberski. Faberski indywidualnie, czy zagra do Nowakowskiego? Tak jest, Nowakowski, lewa noga, obok słupka, to powinna być bramka. Tutaj nie możemy też dać się podpuścić i wejść w grę tureckiego zespołu chaotyczną. Dominik Szala, ależ tutaj błąd jest, nie ma bramki, co za interwencja! Atakowej nie ma. Jest dośrodkowanie, teraz strzał, znowu słupek, znowu nie ma. Cóż za, nie wiem. Wydaje mi się, że to nie był dobry mecz Taylana Ediza. Teraz rusza Kądziołka w pole karne rywala. I drugi rzut karny w tym spotkaniu. Przewrócony Kądziołka. Minuty doliczone do tej drugiej połowy. Ale zaraz te trzy minuty mogą nie mieć żadnego znaczenia. Jest gwizdek arbitra. Filip Borys i gol! trzy do zera, więc nasza reprezentacja w znakomitym stylu kończy tak naprawdę i decyduje, kto zgarnie dzisiaj trzy oczka, kto...